Wojenny trud płaci, potem wzrasza miłość, aż ci w końcu niezdatne do snoli kielicha. Trzeszczy, cieknie i tęchnie, wzdyma się i wzdycha. Nie zachwycą już nas wtedy szczodre dary Boże, bośmy kochać to przywykli, z czego czerpać może. Późno mądrość przychodzi, czego pragnąć się godzi, ale próżno żałować, czego nie szło zachować. Późno mądrość przychodzi, czego pragnąć się godzi, ale próżno żałować, czego nie szło zachować. Przypomina pergamin czy cielęca skóra, że i drzewie widziano, co dziś skrobią pióra. Krom grosiwa i jadła, i chybkiej obłapki, zawsze człowieka kusiły te same zagadki. Po swojemu się każdy ze Stwórcą pasował, a co siebie nadręczył, innym krwi popsował. Własnym myślom nie ufał, życie sobie zbrzydził, bał się swojego strachu i wstydu się wstydził. Lubo, jakoby się cieszył, czym nie miał pojęcia, i umierał taki mądry, jak był w czas poczęcia. Rzekł profesorom krzywy, martwych nie słucha żywy, nie wyciągają wnuki z życia dziadów nauki. Rzekł profesorom krzywy, martwych nie słucha żywy, nie wyciągają wnuki z życia dziadów nauki. Kto i bawić się umiał i nie bał się myśleć, temu starość nie straszna pod lipowym liściem. Miło dumać wśród brzęku pszczół nad bycowaniem, czy się zboża wykłoszą, a czy kuśka stanie, czy w powszechnej niezgodzie kraj się znów pogrąży, czy się księgę ostatnią w druku ujrzeć zdąży, czyja gwiazda na niebie, moja, ta co spada, czy ta nad widnokręgiem, co jutrzenką włada. Tylu bliskich i dalekich dzień po dniu odchodzi, A ja żyję w lat bogactwie, co mi schyłek słodzi. Im mniej cię co dzień miodzie, tym mi smakujesz słodziej. I słońcem, i księżycem, rozkoszą nienasyceń, szczodrością moich dni. Dziękuję ci. Im mniej cię co dzień miodzie, tym mi smakujesz słodziej, szczodrością moich dni. Dziękuję ci.